Siemanko, jestem Querko i witam Was w moim kolejnym filmie na kanale. I w tym filmie pokażę Wam kolejny autorski plugin. Tym razem jest to plugin na EVENT OX. Ogólnie plugin jest płatny, 40 zł aktualnie kosztuje blikiem lub przelewem. Aby zakupić ten plugin, musicie oczywiście wbić na mojego Discorda AfterMC. No i tam możecie otworzyć zgłoszenie, w którym właśnie możecie ten plugin sobie zakupić. No dobra, także pokażę Wam teraz tutaj ten plugin zaraz po wgraniu. Pierwsze, co powinniście zrobić, to jest po prostu stworzenie areny właśnie naszej OX. No i załóżmy, że to będzie gdzieś tutaj nasza arena. No i tutaj sobie zaznaczamy pierwszy róg normalnie World Editem. No i na przykład sobie dajemy set green wool, czyli to będzie, jeśli gracz odpowie prawidłowo, a tutaj sobie na przykład ustawmy, tutaj sobie ustawmy po prostu red wool, ok, i to będzie po prostu nasza strefa, w której właśnie odpowiedź powinna być nie, a tutaj powinna być tak, więc takie dwie strefy. No i ogólnie tak, jeżeli chcecie właśnie ustawić sobie tutaj te wszystkie areny i w ogóle, to wpisujecie sobie, tutaj stajecie sobie najpierw na tym, załóżmy, że to będzie odpowiedź nie, czyli tutaj sobie stajemy i tutaj sobie wpisujemy OX set nie pos 1, czyli to będzie po prostu jakby pozycja pierwsza tej odpowiedzi nie, nawet możecie sobie tam ze 2-3 kratki nawet w dół dać, tak dla pewności. No i teraz tutaj sobie przechodzimy dalej, tu sobie gdzieś stajemy wyżej, no i tutaj sobie wpisujemy pos 2. Ok, czyli mamy już setowane jakby pozycję naszej strefy, gdzie gracz jak wejdzie, to znaczy, że odpowiada nie. No to teraz strefa, jeśli gracz chce odpowiedzieć właśnie tak. Ok, więc sobie tutaj wbijamy tam niżej, wpisujemy sobie set, tak, pos 1. Ok, i teraz to sobie zamykamy. Tutaj sobie teraz lecimy na drugi róg, trochę wyżej i wpisujemy sobie pos 2. No dobra, także pozycje już mamy poustawiane i kolejną rzeczą jest set lobby, to tam możecie nawet sobie pójść gdzieś tam na naszego spawna i wpisać sobie OX set lobby, tak, dobrze mówię. I wtedy tutaj będą gracze tepani, jeśli właśnie błędnie odpowiedzą, to po prostu są eliminowani z eventu OX i są właśnie tepani w tamto miejsce, co ustawiliśmy. Teraz stajemy sobie na naszej arenie, wpisuję sobie set area, to jest właśnie nasza arena, gdzie gracze zostaną przeteleportowani, gdy właśnie OX się rozpocznie. Dobra, teraz jeśli chodzi o nagrody. Nagrody dla graczy, wpisuję sobie OX nagroda.
Nagroda. No i tutaj można sobie właśnie powrzucać jakieś itemy, które właśnie gracze po prostu wygrają. One są totalnie losowo po prostu są wybierane stąd. Tutaj jeśli sobie wrzucimy papier i będzie on właśnie nazwany tak jak tutaj Eco, Give, Player i 100, to tutaj po prostu z ekonomii gracz dostanie 100 dolarów. I tak właśnie musicie papier sobie nazwać normalnie, bierzecie kowadło, nazywacie tam, wpisujecie, jaką komendę ma właśnie wykonać nasz serwer, no i ten serwer po prostu wykona tą komendę, no i zamiast po prostu niku gracza wpisujemy sobie te takie nawiasy, no i player, tak? I wtedy nam wszystko będzie normalnie działać, tak jak należy. Ok, jeśli chodzi o nagrody dla finalistów, to po prostu mamy final nagroda, no i tutaj mamy właśnie nagrody takie lepsze dla finalistów. To właśnie ci finaliści właśnie dostaną takie nagrody, w zależności od tego, ile ich tam będzie, to właśnie oni to dostaną. Dobra, także jeszcze mamy tutaj OX panel, no i tu ogólnie mam cały panel dla admina do zarządzania właśnie OX-em. No i tutaj możemy sobie właśnie ręcznie rozpocząć OX-a, tutaj zakończyć event OX, tutaj ustawić właśnie nagrody, tutaj zadać pytanie kolejne, jakieś tam, to totalnie losowo są te pytania, w konfiguracji można je ustawić i wtedy nam jakieś tam pytanie się losuje, tak? Tutaj można ustawić nagrodę dla finalistów, można włączyć lub wyłączyć automatyczny event OX, no i tutaj jeszcze włączyć możliwość wejścia na arenę, tutaj wyłączyć możliwość wejścia na arenę, a tutaj przyznać po prostu można nagrody tym graczom, którzy zostali. Czyli na przykład jak zostanie 3-4 osoby, to oni właśnie dostaną nagrodę, jeżeli klikniemy właśnie tą opcję. No i jak widać tutaj już zaczęliśmy właśnie sobie event OX-a, w panelu właśnie sobie wybrałem, no i tutaj sobie jak wpiszę sobie po prostu OX, gracze jak wpiszą OX, to jak widzicie gracz Querko dołączył do OX-a, no i ilość graczy tutaj właśnie jest. No i po prostu teraz ileś tam graczy musi wejść na arenę, aby właśnie nasz OX się rozpoczął. Ja tutaj sobie teraz opuszczę tą arenę. O, gdzieś mnie wyrzuciło, gdzieś mnie nie wiadomo gdzie. No, mniejsza o to. Dobra, także teraz Wam właśnie pokażę tutaj konfigurację tego pluginu. Ok, więc tak właśnie wygląda konfiguracja tego pluginu. Tutaj mamy standardowo wszystkie wypisane komendy i permisje również do nich. No i tak, mamy tutaj lokalizację naszej areny zapisaną, tutaj lobby location mamy również zapisane, to co Wam pokazywałem przed chwilą w grze. No i tutaj jeszcze mamy pozycję pierwszą, drugą właśnie tego pola yes, tutaj pola no, tak samo są pozycje jedynka i dwójka. Tutaj jeszcze mamy Przez ile czasu od wystartowania OX można na niego dołączyć, czyli po prostu jeżeli się na czacie pojawi informacja, że event OX się rozpoczął, no to w jakim czasie gracze mogą dołączyć maksymalnie, czyli to jest 30 sekund. Czas na odpowiedź 15 sekund, no i tutaj mamy jeszcze listę właśnie pytań, no i answer, czyli odpowiedź, czyli tak lub nie, więc właśnie tak to wygląda. No i tu jeszcze mamy jakieś tam GUI z nagrodami do ustawienia, no i automatyczny event OX, czyli czy ma być włączony w ogóle i przedziały godzin, w których ma działać ten event OX, czyli tutaj jest od 18 do 19 właśnie ma w tych godzinach ten event OX po prostu się uruchamiać. No i kiedy, tak? Czyli tutaj jest wtorek i szósty dzień to jest sobota. No, także, a jeszcze tutaj mamy tam po jakim czasie ma się rozpocząć event OX, gdy jest wymagana ilość graczy na arenie. No tutaj jest minimalna ilość w ogóle graczy, którzy są po prostu na serwerze. No i ile graczy ma minimalnie dołączyć właśnie do tej areny, czyli jeżeli jest 5 osób na serwerze, no to 5 osób musi też dołączyć, żeby się w ogóle rozpoczął ten event. No i tutaj jeszcze mamy tam wygranych i w ogóle, także to już po prostu tu wszystko jest rozpisane, tak jak w każdym moim pluginie, tak tutaj też jest wszystko dokładnie rozpisane, co jest od czego. No jeszcze mam plik inventory, w którym właśnie można sobie tutaj poustawiać właśnie GUI, to, które Wam pokazywałem, te OX panel, czyli tutaj można sobie to bez problemu wszystko ustawić. Tutaj mamy również wiadomości, każda wiadomość jest również możliwa do zedytowania. No i jeszcze mamy tutaj nagrody. Nagrody można sobie tutaj właśnie ręcznie pododawać lub tak jak Wam pokazywałem wcześniej, po prostu z gry można sobie też to ustawić. No dobra, także jeśli chodzi o ten plugin, to w sumie by było na tyle. Także tak jak mówiłem, plugin jest dostępny do kupienia za aktualnie 40 zł. Wiadomo, tam PaySafeCardem jest nieco drożej, bo tam jest też prowizja. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym filmie. Siemanko!